Cześć, witam Was Marek. Jakieś pół godzinki temu wróciłem ze studia TVN24. Był tam taki program na żywo w sprawie tej takiej dosyć głośnej i zarazem bardzo kontrowersyjnej, czyli podniesienia pułapu między wykroczeniem a przestępstwem do 1000 zł. Praktycznie to moje zdanie na ten temat wiecie, ponieważ już kilka razy się na vlogach o tym wypowiadałem. Natomiast chcę powiedzieć tylko jedną rzecz, która mnie w tym programie trochę z jednej strony zastanowiła, trochę mnie nawet zbulwersowała. Nie będę mówił o występującym tam policjancie, ponieważ on mówił to, co zawsze mówią policja. Jest dobrze, będzie jeszcze lepiej, społeczeństwo nas kocha, a to, co mówi sklepikarz, to jest jednostkowy przypadek, takie rzeczy się nie dzieją, ludzie współpracują z policją, policja współpracuje z ludźmi, jest cacy, ach, ale fajnie. Natomiast słuchajcie, była tam pani profesor prawa karnego. Mówiła bardzo ciekawie. Praktycznie powiedziałbym, że w zasadzie zgadzam się z nią w 100%. Ale powiedziała jedną fantastyczną sprawę, o której ja nie wiedziałem. Że ten podział na wykroczenie i przestępstwo to jest coś totalnie sztucznego, stworzone tylko znowu w naszym kraju. Gdzie indziej to w ogóle nie występuje. Ja się tak zastanawiam, czy my zawsze musimy udawać, że jesteśmy mądrzejsi od innych narodów. W innych krajach jest pojęcie łamania prawa. Kto nie łamie prawa, jest w porządku, kto łamie prawo, jest przestępcą. I ja też chciałbym, żeby w naszym kraju następowała normalność i też było pojęcie łamania prawa. Kto je łamie, jest przestępcą. Oczywiście ja tu się mogę zgodzić z policją, prokuratorami, że dobrze byłoby zrobić w ten sposób, że przykładowo przestępstwo do kwoty 1000 zł jest karane bez procesu sądowego, jest karane praktycznie natychmiast w momencie, kiedy złodziej zostanie że tak powiem, ujawniony i gdzie nie będzie jakby najmniejszej wątpliwości, że to właśnie ta osoba ukradła, czyli została złapana na gorącym uczynku, czy tak jak w moim sklepie został uwidoczniony jako aktor filmu. To on jest karany natychmiast. I to nie mandatem, jak proponuje w dalszym ciągu policja, ale grzywną. Dlaczego? Ponieważ z tego, co ja wiem, za mandat nie można iść do więzienia. A przecież większość tych złodziei to są nygusy, którym się nie chce pracować. Albo pracują gdzieś na czarno. To z czego im ściągną ten mandat? Oni się dalej będą śmiać w oczy, będą mówić, a pieprzyć sklepikarza, niech se dadzą ten mandat. No i co mi ten mandat zrobi? A po drugie, uważam, że w tych drobnych przestępstwach, podkreślam, przestępstwach, nie żadnych wykroczeniach, przestępstwach, należałoby sięgać do innych, bardziej radykalnych środków. Oczywiście <laughs> nie mam tu na myśli, od razu wam powiem, nie mam tu na myśli obcinania rąk, ani uszu, ani języka. Natomiast powinno się naprawdę zacząć stosować kary ograniczenia wolności, czyli odpracowanie swoich złych uczynków. I to w jakimś czerwonym kubraczku, żeby wszystkie osoby mijającą tą osobę, która na przykład zamiata przystanek tramwajowy albo zbiera te wszystkie śmieci w lesie, które ktoś tam wyrzucił, a na które wydajemy ciężkie pieniądze, aby to posprzątać, to żeby było wiadomo, że ta osoba robi właśnie dlatego, że naruszył prawo w tym mniejszym zakresie. I to byłoby na pewno skuteczne. Natomiast to, co się proponuje nam w tej chwili, samo podniesienie tego jest czystym wybiegiem dla statystyki. Poprawi się statystyka. Zresztą, słuchajcie, ona się już poprawiła raz, bo faktycznie za Leszka Millera podnieśli pułap między przestępstwem a wykroczeniem i od razu o 40% spadła przestępczość. I teraz chodzi tylko i wyłącznie o to samo, czyli o zabieg. Po drugie, powiem wam jeszcze coś, <laughs> co w trakcie tego programu mi się nasunęło. Bo popatrzcie się, tak w moim przypadku, a podejrzewam, że takich przypadków jak moje jest naprawdę sporo.
Patrzcie, zgłosiłem kradzież batoników. To tam finansowo nie była specjalnie duża kwota, to się zgadza. Ale zgłosiłem ten fakt na policję. Policja oczywiście znalazła złodziei, wielkich przestępców, tylko dlatego, że dostarczyłem im pełne nagranie i no, nie mieli większego problemu z ustaleniem danych personalnych osób, które były im notabene bardzo dobrze znane. Te osoby zostały skierowane do sądu i w tym sądzie, zgodnie zresztą z prawem, poddały się jakby dobrowolnemu ukaraniu, czyli nie odbywał się ten cały proces sądowy i słusznie poniekąd, ponieważ po co mnożyć i podwyższać koszty. Zapewne dostali tam jakieś grzywny, no bo coś musieli dostać. Nie dostali więzienia, więc dostali grzywny. Mówię prawdopodobnie, ponieważ nikt nie raczył mnie powiadomić, bo to podobno jest zgodne z przepisami, że w przypadku nakazowych nie trzeba karać, znaczy nie trzeba wzywać poszkodowanego. I jak do tego momentu wszystko jest cacy. Tylko patrzcie się, niech każdy z nich dostał powiedzmy po 300 zł grzywny. Cztery osoby to jest 1200 zł grzywny. Czyli na tym, że ja zostałem okradziony, <laughs> państwo zarobiło 1200 zł. A ja nie zarobiłem nic. Serdecznie pozdrawiam wszystkich Was i pamiętajcie, to państwo zawsze wyjdzie na swoje. Cześć!